Cofamy się, proszę Państwa, o 100 lat. Dokładnie mamy 13 stycznia 1907 rok. 13 stycznia 1907 roku. Pierwszy seans filmowy, brawa dla rodziny Kolskich. 100 lat w kinie, czyli filmowa historia rodziny Kolskich. Witamy serdecznie panią Halinę, panią Grażynę, Zuzannę, pana Jana Jakuba Kolskiego. Gorące brawa! 100 lat, kochani. Pan Jakub oczywiście nie ma jeszcze 100 lat, ale historia związana z Łodzią jest z tym miastem też, proszę Państwa, związana. Tutaj właśnie 13 stycznia 1907 roku pierwszy seans. Za chwilę będziemy o tym opowiadali. Zapraszam serdecznie tutaj do nas, do mikrofonu. Proszę Państwa, to jest ten niezwykły moment. Jesteśmy z całą rodziną Kolskich. O całej historii będziemy mówili za chwilę w podwórku Piotrkowska 17, ale tutaj moment uroczysty, mianowicie za chwilę rodzina właśnie Kolskich, a ja już wspominałem, to nie tylko rodzina Kolskich, ale witam serdecznie wszystkich przyjaciół, którzy przyjechali na dzisiejszy dzień. Witam serdecznie pana Wojciecha Pakulskiego, Michała Pakulskiego, Włodzimierza Kolskiego, z żoną Bogusławą i synem Piotrem. Witam przyjaciół Franciszka Pieczkę, Mariusza Saniternika, Darka Toczka, Adama Kamienia, Krzysztofa Ptaka. Witam serdecznie wszystkich przyjaciół, którzy są z nami tutaj i proszę Państwa, za chwilę uroczysty moment w tym miejscu. Będzie odsłonięcie tablicy pamiątkowej. Tu jeszcze witamy pana Franciszka, gorące brawa. Zapraszamy tutaj wszystkich, których wymieniłem, jeżeli są. Prosimy tutaj do nas. Za chwilę będzie uroczysty moment odsłonięcia tablicy pamiątkowej. Chciałbym, żeby wymienione osoby, jeżeli są tutaj, żeby się znalazły właśnie w naszym gronie tutaj, obok rodziny państwa Kolskich. Za chwilę będziemy dalej wyjaśniali, będzie projekcja, niemy film, Taper będzie nam przygrywał, będą inne atrakcje. A teraz oddaję głos panu Jakubowi, który dwa słowa powie i później odsłoni tablicę pamiątkową wraz z rodziną i przeniesiemy się na podwórko obok. Dziękujemy za przybycie jeszcze raz. Hip, hip, hurra! Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip!
Ja na początek rzadko się dziękuję. Ja chciałem na początek podziękować, ponieważ to jest dla mnie i dla mojej rodziny wydarzenie niezwykłe. Jako podmiot liryczny w jakimś sensie tego wydarzenia jestem pozbawiony wiedzy o szczegółach, także wszystko, co się zdarzy, będzie niespodzianką dla mnie, no prawie niespodzianką. Czekam na to z wypiekami i bardzo Państwu dziękuję, że zechcieliście przyjść i być w dniu tego święta razem z nami. Dziękuję serdecznie.
Witam, dziękuję jeszcze raz. Witamy wszystkich, którzy teraz przybyli. Kochani, wiem, że część osób, których wymieniałem wcześniej, przybyli jeszcze, dojeżdżają osoby. Cieszę się bardzo, że jesteśmy tutaj wspólną jedną rodziną. I teraz bardzo proszę na ten uroczysty moment odsłonięcia tablicy pamiątkowej tutaj na wieki będzie zapisane. Nie wszyscy wiedzieli, robimy to dla młodszych pokoleń, że właśnie rodzina Kolskich w całej historii będziemy wspominali o Mani Hendliszu, pradziadku Jana Jakuba Kolskiego. Panie Jakubie, musi pan sobie dać radę, ale jeszcze chwileczkę, zaraz chwileczkę, cała rodzina, orkiestra jest gotowa. Jesteście państwo gotowi? Jeszcze raz. Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip! Odsłaniamy pomalutku. Gorące brawa! I proszę państwa, pomalutku, jak każdy przeczyta, zapraszam w ogóle tutaj codziennie, Piotrkowska 15, a rodzinę Kolskich, Pakulskich zapraszamy tutaj do mnie, idziemy wspólnym orszakiem na dalszą część naszych artystycznych działań.
Cześć. Maciej, Maciej. Cześć, Maciej.